Mogę się jedynie domyślać, że twój Dzień Matki pogrążył się w zapomnieniu, tak jak dzień babci, dziadka, ojca, dziecka, wiosny oraz wszystkie inne dni świąteczne i powszednie. Pogrążać się to znaczy tonąć. Powoli opadać pod powierzchnię pamięci, kiedy jej napięcie powierzchniowe przerwało się pod ciężarem lat, zdarzeń, przeżyć, radości i łez. I widzę oczyma wyobraźni, jak opadają na dno, by zniknąć w czarnym mule z rozkładu materii, uczuć, wspomnień i czasu. Mogę się jedynie domyślać, że tak jest.